Ho, ho, ho! Witam was, moi widzowie, bardzo serdecznie. Słuchajcie, nagrywam ten filmik z dosyć nieciekawą informacją, ale to potem, słuchajcie, na samym starcie chciałbym wam życzyć spokojnych, wesołych świąt razem z rodzinką, nie przy komputerze, nie na C S-ie, przy stole wigilijnym usiąść sobie, posiedzieć, zjeść śniadanko w drugie święto. Naprawdę wam powiem szczerze, spędzić ten czas z rodziną, bo trzeba rozgraniczać ten czas przy kompie. Wiadomo, no siedzę to... <laughs> Mówię to siedząc przy kompie, ale słuchajcie, rozgraniczajcie ten czas przy kompie, a z rodziną, bo rodzina jest najważniejsza. I najważniejsze jest zdrowie, nie siano, nie auta. Zdrówko, słuchajcie, jest najważniejsze, dlatego tego ja chciałbym wam bardzo, bardzo życzyć. A teraz słuchajcie, jako że jest dwudziestego piątego grudnia, Swistu też dostał prezent od Valve. A moim prezentem wiecie co jest? Już wam pokażę.
Arr, kamracie! Czy myślałeś kiedyś nad tym, jak wymienić swoje skiny? Arr, prawdziwi piraci używają strony PIRATE SWAP. Strona PIRATE SWAP jest najlepszym miejscem do wymiany swoich skinów. Dodatkowo, wpłacając moim kodem SWISTU, dostajecie trzydzieści pięć procent w gratisie. Czy to dużo? Spytacie się. A ja wam odpowiem, że w chuj. Gratis to uczciwa cena. Dlatego link macie w opisie. Nie zapomnijcie, jak PIRATE SWAP, to tylko z kodem swistu. Arr.
A więc słuchajcie, moim prezentem jest dokładnie taka wiadomość od Valve. Rozumiecie to? Moje konto zostało zablokowane z powodu publikowania lub głosowania na podejrzane treści na Steam. Nie mam pojęcia, słuchajcie, o co chodzi. Zielonego. Przeczytałem sobie to wszystko cztery razy. Wysłałem do nich maila. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego to się stało. Nie dość, słuchajcie, to, to nie jest, słuchajcie, nie mylmy tego z VAC banem, bo VAC ban to jest blokada na cheato, za cheatowanie. Ja VAC bana nie dostałem, ja dostałem, ja, moje konto po prostu zostało całe zablokowane na platformie Steam. To nie jest ban za cheatowanie. Nie wiem, Valve myśli, że ja ludzi próbuję oszukiwać. Nie rozumiem kompletnie tego. Nie wiem czemu, słuchajcie, tak się stało. No ale przeanalizujmy to sobie, przeczytajmy sobie, no. Gdy zawartość na Steam zostanie sklasyfikowana jako podejrzana, to konto, z którego y, treść została zamieszczona lub zo- został na nią oddany głos, zostanie zablokowane. Dzieje się tak, by umożliwić właścicielowi zabezpieczenie swojego konta skrzynki e-mail oraz komputera. Słuchajcie, z tego co wiem, na moim koncie nie było żadnych prób logowania się w Wigilię, słuchajcie. Wczoraj tak naprawdę nie odpalałem komputera, nie wiem dlaczego tak może być. Sprawdzałem guarda, no to tylko generalnie ja jestem zablokowany tam, gdzie ja powinienem być. Yy, nie wiem, nie dostałem wcześniej od Valve żadnych wiadomości, że cokolwiek robię źle, jakiś blokad kilkudniowych. Ja po prostu od razu dostałem permbana na całe konto. Jest to dla mnie po prostu niemożliwe. Podejrzana zawartość obejmuje linki, wiadomości oraz innego typu treści, które używane są do kradzieży kont, oszustw, phishingu, postawy nielegalnych lub popełnianych w złej wierze działań. Ja, słuchajcie, jestem rzucony do jakiegoś worka, kurwa, skamerów, oszustów, ale dlaczego? Co ja robię złego, słuchajcie? Jedyne co ja robię, to tak naprawdę rozdaję skiny wam. Dla mnie tak naprawdę skiny czy, czy coś to nie ma wartości. O, ostatnio zacząłem skupować skiny, ale to, no to, to wiecie, no, to jest pojebane. No i jeszcze jedna wiadomość, słuchajcie, funkcjonalność konta zostanie ograniczona do czasu skontaktowania się z pomocą techniczną Steam. Oczywiście to zrobiłem.
Napisałem do nich po angielsku, o, zobaczmy sobie. Proszę bardzo, jest moja tutaj wiadomość po angielsku do nich. Dlaczego tak się stało? Dlaczego mam blokadę? Czekam ciągle na odpowiedź, ale słuchajcie, nie wiem, czy ja mam się łudzić, czy w ogóle jest szansa odzyskać te konto. Może wy mi, widzowie, doradźcie w komentarzach, bo jest mi kurwa trochę przykro wam powiem, bo wiecie co? Ja mam w dupie te skiny, zobaczcie. Tu mam te skiny, ja mam w dupie te rękawiczki, te akacze, ja to wszystko, wszystko jest dla was, żebyście zrozumieli. Te każdy skin został dla was wypłacony i czekał na swoją kolej w giveawayu, nie? Mi najbardziej jest smutno przez tego Deagla, bo to jest prezent od Suchego, dostałem go od niego. Deagle naprawdę Blue Gem i na tym jedyny skin, na którym mi zależy, to jest ten, co widzicie. A teraz jakby on jest uziemiony, mam blokadę handlu, oferty, w ogóle mam nick, zobaczcie, jakieś kurwa, nie wiem, cyfry, kod do bomby to jest czy co, nie wiem, o co chodzi. Jeśli chcę na przykład wysłać komuś, yy, komuś jakąś ofertę, o, szkoda V B, proszę bardzo. Dlaczego tak jest? Nie mam pojęcia, kurde, no wam powiem szczerze, przykro mi trochę, że to moje konto jedyne, na tym, te konto ma już ile? osiem lat, cały czas na nim grałem, mam tu innych gier dużo, to nie jest, wiecie, że ja tylko w C S, ogólnie tak sobie tutaj działałem na tym koncie, a to czuję się mega oszukany po prostu, no bo czy ja zrobiłem coś złego? Czy ja próbowałem kogoś oszukać? No, no bez przesady, no nic nie zrobiłem złego, nic, kompletnie. To nawet ja nawet od Valve, słuchajcie, nie dostałem ostrzeżenia, że, że popełniam jakieś wykroczenie. Ja po prostu od razu ban dostałem. No, odwołałem się do nich, bo sami piszą w alercie konta. Dali mi ten alert, bo już jestem zły. Funkcjonalność konta zostanie ograniczona do czasu skontaktowania się z pomocą techniczną Steam, czyli nie wiem, dają mi tu do zrozumienia, że jest szansa na odzyskanie tego, no ale to jest Valve, nie? Valve nie umie zrobić gry dobrze, a co dopiero ma mi oddać konto, nie? No trochę mi przykro wam powiem szczerze, no. Jest mi przykro. dwudziestego piątego grudnia, ja jestem bez konta na Steam, chciałem dla was dzisiaj jakiś może odcinek nagrać, bo mam chwilę wolnego czasu, to mówię, coś tu może nagram, może nawet jakiegoś streama świątecznego zrobić. No niestety, słuchajcie, nie mogę, no. Czemu tak się dzieje, czemu tak się stało, dlaczego ja? Nie wiem, powiem wam szczerze, nie wiem. Jest to dla mnie mega dziwna sytuacja, pierwszy raz w życiu mam takie coś, nigdy nie miałem żadnych VAC-banów, nigdy nie cheatowałem, nie robiłem kompletnie nic złego. Naprawdę, słuchajcie, naprawdę. A po Wigilii obudziłem się, wstałem, super humorek, prezenty rozpakowane, no po prostu, słuchajcie, najwspanialszy humor, jaki człowiek może mieć. Po Wigilii prezenciki do, yy, rozpakowane. Już tu sobie o parę rzeczy popodpinałem, bo też dostałem tu właśnie taką fajną lampę do, do kamerki. I co? No i taka wiadomość. Taki prezent od Valve, słuchajcie. Przykro mi, słuchajcie, jest mi po prostu przykro. Tak samo zobaczcie, wejdę sobie, odpalę sobie C S a i zobaczcie. Tu w ogóle nie ma nigdzie znajomych oczywiście. O, jak widzicie, jesteśmy w C S ie i co? Konto zablokowane. Przykro. Jest mi przykro, słuchajcie. Nie wiem, co zrobiłem źle. Nie wiem, wiecie, kupuję przepustki, yy, daję im zarobić na sobie nawet, nie? A i tak ja po prostu, nie wiem, zostałem rzucony do jakiegoś worka marginalnych oszustów, nie wiem, skamerów. Przykro mi, jest mi, posłuchajcie, po prostu przykro.
Mam nadzieję, że tą sytuację uda się rozwiązać w miarę szybko i po prostu, że uda się w ogóle ją rozwiązać, bo generalnie słuchajcie, ja mogę kupić drugie konto, ale ja bardzo mi zależy na tym koncie, ja chciałbym odzyskać, zobaczcie, są, są skiny, no skiny mam. Mega mi zależy na tym deaglu. On jest dla mnie po prostu, ma mega dla mnie znaczenie po prostu w serduszku, że go dostałem od Suchego w formie, w formie właśnie do, dotacji i, i co, no i, i tyle, słuchajcie, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. W ten smutny dla mnie wtorek, w środę, przepraszam. I oby was taka sytuacja nie spotkała. Dzielę się tym czysto informacyjnie z wami, bo wiecie, no, nagrywam zaraz filmiki, jesteście gdzieś też częścią mojego życia, to chciałbym, chciałbym wam dać znać, co się u mnie dzieje po prostu i takie coś się wydarzyło, no dlatego jest mi przykro. Jest mi przykro, smutno, dlaczego tak się dzieje, nie wiem, może ktoś, słuchajcie, jeśli ktoś wie, doradzić mi, co mam zrobić, bardzo chętnie przyjmę każdą, każdą formę pomocy, uwagi, co mógłbym, nie wiem, zrobić po prostu. Także słuchajcie, dziękuję, że oglądaliście do końca, no i co? I wesołych świąt dla was. Cześć. Dobra, słuchajcie, szybciutka adnotacja, ponieważ dostałem unbana. Moje konto wróciło. Yy, tutaj proszę bardzo, Valve mi odpisało dokładnie w trzy godzinki, także naprawdę się dosyć szybko sprężyli. Słuchajcie, chciałbym po prostu naprostować, że jednak udało mi się dostać unbana. Generalnie za co dostałem bana, no to wam powiem po prostu. Yy, za niewłaściwą nazwę konta, o tak mogę to szybko skrócić, streścić, także tak trochę ku przestrodze, słuchajcie, uważajcie, co piszecie w swoim niku, bo za to można dostać permbana. I ten wcześniejszy ban, słuchajcie, to była taka trochę, nie wiem, ostrzeżenie, utarcie nosa, ale no, na, przysporzyło mi to, słuchajcie, sporo stresu, nerwów, ale udało się odzyskać konto, jest wszystko C, wszystkie skiny mi wróciły, wszystko jest tak, jak powinno być. Także jeszcze wam tutaj pokazuję, ku przestrodze, proszę bardzo. Yy, poszliśmy dalej i usunęliśmy tę blokadę, jednak w przyszłości musisz unika- unikać publikowania takiej treści, dlatego warto, słuchajcie, uważać, warto uważać, co się publikuje, bo nigdy nie wiecie, kiedy możecie wyłapać bana, a taki ban, uwierzcie mi, jeszcze święta, to nie jest nic przyjemnego. Dlatego szybciutka, słuchajcie, anotacja, trzymajcie się, cześć i uważajcie na siebie, na razie.